Jak oni mogli, dlaczego to się tak stało, to niesprawiedliwe, czemu ja i tak dalej, no to to jest ciągle bycie w przeszłości i to w dodatku w roli ofiary. Akceptacja dla mnie to jest okej, zeżarłam jednego pączka smacznego, Barbaro, następnym razem nie przechodź koło cukierni. Cześć, nazywam się Basia Lech, a to jest 59. odcinek podcastu Efektywność w praktyce, gdzie bez marudzenia i bez pierdzielenia opowiadam Wam o tym, jak realizować swoje cele poprzez moją autorską metodologię Zapnij Pas, czyli pewność siebie, asertywność i samodyscyplinę, bo to naprawdę jest narzędzie, opracowałam to przez 15 lat, które daje nam swojego rodzaju trampolinę do realizacji naszych celów. I dzisiaj jestem absolutnie nieprzygotowana. Nie mam notatek, nie mam niczego i właśnie o tym będzie to dzisiejsze spotkanie, bo choć wielu z nas próbuje się przygotować i próbuje być naprawdę dobrze zorganizowanym, dobrze zdyscyplinowanym i dobrze rozplanowanym i wielu się to naprawdę udaje, to mimo wszystko życie bywa nieprzewidywalne. I chociaż wszystko poukładasz, wszystko masz zrobione tak jak trzeba, to czasami się to po prostu rozpada w rękach. I wtedy tak na dobrą sprawę nie zostajesz tym absolutnie sam, bo zostajesz ze sobą, swoim doświadczeniem i swoim mindsetem, mentalem, jaki zbudowałeś przez poprzednie lata, ze swoją odpornością psychiczną i ze swoim nastawieniem do świata. I dzisiaj trochę o tym, tak zupełnie spontanicznie i na luzie chcę z Wami porozmawiać, bo dobre przygotowanie to podstawa realizacji różnych projektów. Bo plan, jak rozpocząć dzień, co chcesz zrealizować w ciągu tygodnia, miesiąca, kwartału, czy po prostu przez jakąś część swojego życia, też jest fajnym kierunkiem, do tego Cię zawsze będę namawiać, to jest potrzebne. Ale czasami z różnych powodów to wszystko się rozsypuje i my stoimy na środku i zastanawiamy się, coś zrobić. No i właśnie. I chociaż jesteśmy przygotowani, to może być to tylko iluzją, bo przecież świat jest nieprzewidywalny. I próba zabezpieczenia się na wszystkie możliwe okazje i okoliczności jest naprawdę niezła i ja też w tym jestem niezła. Mówiłam Wam kiedyś już o technice torowania, jest takie wideo, możecie go odszukać, postaram się wrzucić na dole. Ono mówi o tym, że właśnie poprzez torowanie, poprzez wyobrażanie sobie różnych sytuacji możemy się przygotować na scenariusz A, B, C, D i ile ich tam tylko chcesz. Przykład, idziesz do szefa poprosić o podwyżkę, taki masz plan, taki masz cel, no i możesz rozpatrzyć. Szef zaczyna płakać, szef zaczyna krzyczeć, szef gapi się na ciebie tępo, szef każe ci wyjść i zamknąć drzwi po drugiej stronie, szef zaczyna się tłumaczyć i tak dalej, i tak dalej. Możesz te wszystkie scenariusze rozpatrzyć w twojej głowie. Możesz się na nie przygotować i wtedy łatwiej ci będzie, bo nasz umysł działa w taki sposób, że jak ma taką kotwicę, to mówi: ok, dobra, scenariusz 483, okej, wiem jak się zachować, to nie jest nowa sytuacja, nie staje dęba, tylko zaczyna odtwarzać to, na co się przygotowaliśmy. No ale prawda jest taka, moi drodzy, że nigdy nie przewidzimy wszystkiego i tak się coś może przewalić po prostu, tak jak zresztą się to wydarzyło całkiem niedawno u mnie. I teraz myślę sobie, że tak naprawdę kluczowe jest to, żeby się dać ponieść emocjom. Jestem zwolenniczką emocji, jestem też mocno emocjonalna, bardzo szybko się zapalam, bardzo szybko też gasnę. Mówię tu o tych emocjach złości, wybuchowości, o smutku, o żalu, o różnych takich, wiecie, jest naprawdę z wysokiej półki, więc ja sobie na nie pozwalam. Jestem wściekła, jestem zła, jestem zrozpaczona, jestem smutna. To wszystko się przeze mnie przewala, ja sobie pozwalam na to, uronię łzę, pokrzyczę, pójdę pobiegać albo popływać, porzucam czymś poduszką o kanapę, czasami potrzebuję powalić, ale to jest krótko, bo potem jednak oddzielam te emocje od faktów i zastanawiam się jednak, jaką mam strefę wpływu, bo zawsze mamy wpływ. Chociażby na to, jak chcemy przeżywać tą sytuację, jakie emocje zaprzągniemy do działania i jak długo będziemy na przykład właśnie w tych, które są takie mocne. Czy będziemy je podgrzewać i rozpalać wokół nich ogień, żeby było więcej złości, więcej smutku, więcej poczucia bycia ofiarą i tak dalej, i tak dalej, czy pomyślimy jednak w innym kontekście. Ostatnio miałam przyjemność rozmawiać przed konferencją Zawód Wypalona z Jarkiem Łojewskim, który jest twórcą fundacji i też konferencji Dobra Porażka. I mówiliśmy o tym, że nawet nie o to chodzi, że doszukujemy się tego, co było dobre w porażce, że robimy podsumowanie, to jest oczywiście ważne, ale kluczowe jest to, że wdrażamy te zmiany, które tam postanowiliśmy wyszukać. Czyli to, co nie wyszło i to, co widzimy dzisiaj, to wdrażamy w przyszłości. I powiem Wam, że to jest chyba taką moją domeną, że jak już się pozłoszczę, jak już sobie popłaczę, jak już sobie potupię tą nóżką, jak już jestem w tych rolach różnych, nie zawsze w dorosłości, to potem jednak siadam i myślę sobie, no dobrze, co ja mogę zrobić w tej sytuacji? Jak ja mogę do tego się ustawić? I to jest mój klucz. Czyli myślę, że wykorzystuję tutaj siłę elastyczności i nastawienia, bo przygotowanie było ważne, te przeżycie tych emocji, uświadomienie sobie, że jestem rozczarowana, jestem zła, jestem smutna i tak dalej, jest też bardzo ważne, bo wtedy możemy przejść łatwiej chyba do takiego rodzaju adaptacji, akceptacji. Pamiętajcie, przynajmniej taka jest moja definicja akceptacji. Akceptacja to nie jest to, że macham ręką i mówię, jak zeżarłam jednego pączka, to jeszcze 10 wpieprzę, bo to już bez różnicy, nie. Akceptacja dla mnie to jest, ok, zeżarłam jednego pączka smacznego, Barbaro, następnym razem nie przechodź koło cukierni. To jest moja akceptacja. Czyli nie biczuję się za coś, co się stało, co zrobiłam, czy jaką decyzję podjęłam, natomiast wyciągam z tego wnioski na przyszłość. I myślę, że ta siła mentalna, którą niektórzy z nas mają większą, inni mniejszą, wynika bezpośrednio z tego, jak jesteśmy elastyczni.
Bo jeżeli Twój system jest taki napięciowy i masz takie poczucie, że tak miało być, ale czemu to nie wyszło? Przecież to było zaplanowane, przecież wszystko było poukładane, to się nie miało prawa rozsypać, przecież byłem z nimi umówiony, przecież ona mi obiecała, przecież był dobry plan, przecież wszystko sprawdziłem, sprawdziłam i tak dalej. No to jest, wiecie, takie, żeby była jasność, u mnie też najpierw idzie ten monolog, tudzież dialog wewnętrzny, ale to jest w tej krótkiej fazie wybuchu. No ale potem sobie myślę, no i dobrze, no i nie zadziałało. No i ten ktoś się tak zachował, ten ktoś nie dowiózł, to się wysypało. No i okej, no i właśnie idę do tych faktów i potem w tej elastyczności szukam rozwiązania, zastanawiam się, co ja chcę zrobić. I uwaga, muszę się Wam przyznać, ale przechodzę przez te fazy takie właśnie buntu, złości, pojawia się to dziecko zbuntowane, które tu nogą mówi, nie, właśnie, że nie będziemy kurwa nic robić, po prostu w ogóle foch, foch na cały świat, nie będę, rzucam to w diabły, nie będę się tym zajmować, w ogóle niech to wszystko usuną, niech to sobie zabiorą i coś tam. I ja też na to mam dużą akceptację, uśmiecham się do tego i wtedy myślę sobie, no tak, to ta mała Basieńka, która się tak nastarała, pracowała, a to po prostu tak i poszło. No i okej, dobrze, mogę tą tyłkiem, mama mi zawsze mówiła, byłam mała, przestań rzucać tą dupą. Tak mówiła, ja byłam taka bardzo właśnie emocjonalna i ja sobie pozwalam na to, po prostu, to jest mi potrzebne. Potrzebne, żeby zrobić dobry zrzut, a potem mogę wracać do swojej dorosłości, wziąć oddech, wypić jedną albo dwie, albo trzy szklanki wody. To jest rozrzedzona herbata owocowa, też dobrze robi. I pomyśleć, ok, co ja chcę zrobić w tej sytuacji, czyli jaki ja mam wybór. I wtedy zaprzęgam już do pracy mój mental, czyli ten rozsądek, tą dorosłość i szukam rozwiązania. I czasami to jest rozwiązanie. Dobra, w diabły z tym wszystkim. Po prostu wyciągam sobie lekcje, wnioski, a resztę do zamknięcia. Albo jest jakaś zmiana, ratowanie projektu, tyle ile się da, żeby wyciągnąć z niego to, co można. To jest dla mnie bardzo kluczowe, zwłaszcza jak po drugiej stronie jesteście Wy, czyli są ludzie, którzy chcą, tak, wyciągnęli rękę po jakiś nasz produkt, usługę, czy coś, co przygotowywaliśmy i pomimo tego, że tam poszło coś nie tak, no to jednak staram się dostarczyć Wam to, czego potrzebujecie, czego oczekujecie. Niejednokrotnie zdarza się, że to jest ze stratą naszą, ale po drugiej stronie jest oczekujący klient, więc to jest dla mnie bardzo ważne. Nawet jeden zadowolony klient to jest już sukces i już moje zadowolenie, więc uśmiecham się do tego, ale przede wszystkim daję sobie miejsce na odpoczynek, Potem na przeanalizowanie tego, na wyciągnięcie wniosków, na zapisanie tych wniosków i włożenie ich, nie wiem, czy w jakąś procedurę, czy gdzieś w takie miejsce, żeby nie zapomnieć przy następnej podobnej akcji, żeby jeszcze mocniej to zweryfikować. I na przykład jedna z takich sytuacji, żeby już Wam pokazać, to jest kabel do internetu. Pomimo tego, że jest bardzo dobre Wi-Fi, naprawdę śmiga, hula, lata, fruwa, wszystko, XXI wiek, to z jakiegoś powodu bliżej nieokreślonego, mimo wszystko ten internet czasami zacina. I po właśnie takim fiasku, gdzie poszło jak po grudzie, gdzie dobry wywiad wcale nie był taki dobry, bo jest ścinany, a nie było już możliwości powtórzenia tej rozmowy i ona jest taka, jaka jest i macie do niej dostęp i możecie z niej skorzystać i możecie wziąć z niej to, co jest najlepsze, ale pewnie będą takie osoby, które będą narzekać, zły, nie słychać w niektórych momentach, nie widać, kiepski obraz i tam będziecie dawać milion różnych rad niektórzy. Ja to wszystko wiem, zrobiłam zabezpieczenie w postaci kabla i jakby uśmiecham się do świata, bo mam takie właściwie przekonanie graniczące z pewnością, że jak nie to, to coś innego. I znowu w tej samej sytuacji będę w tej samej sytuacji, czyli znowu z wyborem, jak się zachowam, jak zareaguję, jak postąpię. I to, co chyba najważniejsze, co dzisiaj tak spontanicznie <laughs> chcę Wam przekazać, to to, że pamiętaj, że jak ciągle jesteś z głową do tyłu, to robisz sobie krzywdę, bo możesz przydzwonić w latarnię idąc dalej do przodu, czyli jak oni mogli, dlaczego to się tak stało, to niesprawiedliwe, czemu ja i tak dalej. No to to jest ciągle bycie w przeszłości i to w dodatku w roli ofiary. To jest bardzo niedobre, więc trzeba się z tego otrzepać jak pies po wyjściu z wody i wdrożyć zmiany. No i nie poddawać się chyba. Chyba to jest ważne, bo tam zawsze gdzieś jest ktoś, kto może skorzystać z tego, co oferujesz. I tak jak myślę o tym wywiadzie, to wielu z Was będzie za niego wdzięcznym, wielu z Was wyciągnie z niego masę fajnych lekcji i wniosków, i przemyśleń, i wdrożeń do swojego życia, a część powie, co to za beznadzieja, kobieto, ogarnij się. I dla kogo wrzucam ten materiał? Dla tych, którzy coś z tego zabiorą. A sama wprowadziłam innowacje, które mogą pomóc następnym razem w takiej sytuacji. Dajcie znać, czy macie takie swoje fuck-upy, dajcie znać, jakie macie swoje sposoby na to, żeby się nie załamać, żeby się nie złościć, żeby się nie poddawać, żeby się nie uginać. Będę Wam wdzięczna. Sama pewnie z niektórych z tych rad będę chciała skorzystać. Jeżeli lubicie te moje materiały, to oczywiście możecie mi postawić kawkę. Link jest na dole i dziękuję tym wszystkim. No dobra, herbatę, no ale tak się nazywa, postaw kawkę. <laughs> Ja tam raczej jestem wodno-herbatowa niż kawowa, ale możecie kawkę postawić jak najbardziej. I dajcie znać, o czym następny odcinek nagrać, bo jak do mnie piszecie, to ja zawsze mogę potem dla Was coś przygotować. Oczywiście czekam też na Instagramie na to, jak się odzywacie, czy słuchacie podcastu, czy słuchacie, oglądacie wideo. Kciuki w górę, serducha, pamiętajcie, algorytmy to lubią, pomagacie mi w ten sposób sięgać dalej, docierać do nowych osób. A jak macie ochotę rozwijać się razem ze mną, to zapraszam na platformę rozwojową, na Triskelię. Wrzucam też link do oczekujących, bo robimy nabór kilka razy w roku, a na Triskelii jest fajne, wspierające środowisko cudownych ludzi, którzy się uczą, wspólnie edukują, ale też wspierają i pomagają sobie. Tyle na dziś. Dzięki bardzo i jestem ciekawa, jak Ci się podobał taki kompletnie nieprzygotowany, spontaniczny i z głowy odcinek. Dzięki. Cześć.